Witam Państwa, Marek Łakowski. Rok dwa tysiące dwunasty Unia Europejska ogłosiła rokiem aktywizacji osób starszych. Państwa moim gościem dzisiaj jest Pani Anna Gabarska. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry.
Koalicja na rzecz osób starszych.
Tak, tak.
Dobrze. Patrzę tak na Panią, ale jeszcze daleko chyba do emerytury.
Tak, oczywiście, na pewno daleko.
Daleko. Jak miasto, nasze władze patrzą na częstochowskich seniorów? To takie pierwsze pytanie. Jak Pani to ocenia?
Przychylnie patrzą.
Mhm.
W dwa tysiące dziesiątym roku został zawiązana, powstał program, Częstochowski Program Wsparcia Seniorów. Dalszym krokiem powołaliśmy czy zawiązaliśmy koalicję na rzecz osób starszych, jakby żeby kontynuować działania programu, którego między innymi byłam też inicjatorem.
No dobrze, ale po co to koalicja? Miasto, władze miasta nie wiedzą, jak pomóc seniorom i trzeba jeszcze kogoś tutaj angażować do tego przedsięwzięcia?
To znaczy to nie, nie, nie o to chodzi, że nie wiedzą, jak pomóc czy jak zaktywizować, tylko po to została powiązana, zawiązana ta koalicja na rzecz osób starszych, aby wspierać, aby aktywizować osoby starsze, żeby wykorzystywać potencjał i czas osób starszych na rzecz różnych inicjatyw środowiskowych.
Mhm. Dobrze, dobrze. Mówi Pani tutaj, że wykorzystać ten potencjał. Koniecznie muszę się zapytać. Mamy w Częstochowie ile seniorów? Około czterdziestu, ponad czterdzieści, nawet pięćdziesiąt tysięcy.
pięćdziesiąt tysięcy.
No to jest poważna już grupa. Ale proszę powiedzieć, jaki potencjał Pani dostrzega w tych seniorach? Co możemy od nich wyciągnąć? Bo tak, o seniorze mówimy wtedy, kiedy ktoś ma pięćdziesiąt plus kolejne lata, czyli powyżej pięćdziesiątego roku życia, tak?
Tak.
Jaki potencjał w tych ludziach drzemie?
Przede wszystkim duże doświadczenie. Musimy pamiętać o tym, że osoby starsze stanowią ważn-, bardzo ważną grupę społeczną. Mają duże doświadczenie, duży potencjał, wiedzę, którą naprawdę możemy spożytkować na rzecz osób zarówno młodszych. Myślimy, podjęliśmy działania zmierzające w kierunku wolontariatu senioralnego i międzypokoleniowego, czyli senior dla seniora, tak, tak, senior dla seniora i senior dla osoby młodszej.
Czyli szukacie wolontariuszy wśród seniorów, tak?
Wśród seniorów jest bardzo dużo osób, którzy mają doświadczenie, wiedzę z zakresu, no byli nauczycielami lub, lub z innej dziedziny mają jakąś wiedzę i możemy po prostu wykorzystać, stworzyć taki wolontariat, żeby właśnie osoby starsze pomagały młodzieży, chociażby w odrabianiu lekcji.
Mhm. I rzeczywiście to by się sprawdziło. No sobie nie wyobrażam, że przychodzi pani, która ma sześćdziesiąt lat, no Kiedyś była nauczycielem i teraz będzie uczyć Jasia, który chodzi do drugiej klasy.
Tak, tak.
Jak często sami rodzice po studiach mówią, że oni nie potrafią pomóc dziecku. Jest na takim poziomie matematyka, że oni nie potrafią, a tutaj senior ma pomóc.
Ale proszę mi wierzyć, że seniorzy są naprawdę wspaniałymi ludźmi.
Mhm. Mhm.
Są to osoby z dużym potencjałem, z cierpliwością, z zaangażowaniem, chcą być potrzebni i powinniśmy wszystko zrobić w tym kierunku, aby rzeczywiście te osoby starsze godnie żyły. On, te osoby mają również potrzebę realizacji, czują potrzebę takiego szacunku, uznania, chcą być docenione, jak i również mają potrzeby poznawania, tak? Czyli też chcą być cały czas aktywne.
I stąd te akcje chociażby Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, yy, kawa czy herbata, tak? Tam jest kawa dla seniora.
To jest kawa czy herbata, to jest M O P S, realizowany w ramach w instytucji M O P S-u.
Yy, to, ja to tak nazwałem w skrócie, tak, to jest M O P S, tak, Miejski Ośrodek. Potem kurs tańca, wiem, że jakiś jest tam.
Tak, ale Aktywny Senior jest to program skierowany do osób plus pięćdziesiąt. Został zapoczątkowany i realizowany w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Częstochowie.
Bo dotyczy to sportu przede wszystkim, tak? Nawet taka olimpiada kiedyś już seniorów była.
Tak, tak. W tamtym roku organizowaliśmy senioriadę, czyli właśnie olimpiadę sportową y, dla seniorów.
Mhm.
Cieszyła się dużym zainteresowaniem. Ludzie, y, byłam pełna podziwu, ponieważ y, dyscypliny był bieg na czterysta metrów, więc dla mnie to, to duży szacunek, bo ludzie rzeczywiście są bardzo aktywni starsi.
Mhm. I nie trzeba było pomocy medycznej żadnej?
Nie, nie.
No proszę bardzo.
Trzeba właśnie przełamywać
W moim przypadku tlen nieodzowny byłby przecież. Ja bym nie przebiegł nawet takiej bieżni.
Trzeba przełamywać stereotypy na temat seniorów i starości. Trzeba budować autory-, autorytet seniora.
A jakie są nasze stereotypy? Co my tak konkretnie myślimy w codziennym życiu o tych seniorach? Że co? Że już niepotrzebni, że niech siedzą w domu, nie wychodzą?
To znaczy senior to się kojarzy przeważnie z osobą, y, która powinna już zostać w domu, nie wychodzić, najlepiej bawić wnuczki.
Mhm.
Oczywiście ja wiem, że w tej grupie aktywnie działającej, z którym mam przyjemność współpracować, są też kobiety czy mężczyźni, którzy poświęcają czas i pomagają w wychowywaniu swoich wnuczków, ale również aktywnie działają, realizują swoje marzenia, bo musimy właśnie tu podkreślić, że osoby starsze mają też swoje marzenia, swoje potrzeby, tak?
Mhm. Uniwersytet Trzeciego Wieku to również takie marzenie, chyba najbardziej znana taka, y, można powiedzieć, przedsięwzięcie najbardziej znane dla seniorów.
To znaczy u nas w Częstochowie działają już trzy uniwersytety trzeciego wieku, przy Wyższej Szkole, przy Akademii Jana Długosza, przy Szkole Polonijnej, Wyższej Szkole Polonijnej i Akademii Polonijnej i przy Wyższej Szkole Politechnice.
Mhm. Akademia Polonijna. Mhm. Rozumiem.
Ale jest w planach i myślę, że już będzie pod koniec października, może na początku listopada, bo powstaje już czwarty uniwersytet, ponieważ zapotrzebowanie ludzi starszych jest ogromne na tego typu działalność, a z przyczyn lokalnych nie jesteśmy w stanie już przyjąć większej grupy ludzi na obecnie istniejące uniwersytety lokalowe.
Lokalnie czy lokalowo? Chodzi o lokal. Lokalowo, dobrze.
Czyli znowu błąd.
Dobrze, dobrze. Proszę powiedzieć, Pani Aniu, czy nie jest to tak, że no, Państwo się staracie, robicie różne programy i MOSiR się tutaj troszeczkę wtrącił i MOPS tutaj próbuje coś robić, uniwersytety trzeciego wieku, ale tak naprawdę to jest kropla w morzu potrzeb, bo, bo tych seniorów jest ciężko wyciągnąć na zewnątrz. Nie mówię o tych schorowanych, starszych osobach, tylko mówię o tych, którzy chętnie by wyszli. Teraz idzie jesień, zima, troszeczkę taka stagnacja. Nie każdy będzie chciał wyjść na dwór, bo nie sypią chodników, bo można się poślizgnąć, złamać nogę szybko.
Nie zgadzam się z panem, panie redaktorze, ponieważ y, moja wieloletnia działalność na rzecz osób starszych i współpraca z tą grupą wiekową y, pokazuje y, i uświadomiła mi, że jednak właśnie ten okres jesienno-zimowo-wiosenny jest y, najbardziej y, wykorzystywany y, do y, różnego rodzaju uczęszczania czy brania udziału w zajęciach, ponieważ y, osoby.
Bardzo proszę. Mhm. Czyli wtedy, kiedy nie trzeba iść yy, na działeczkę, tak?
Tak, właśnie.
Czyli, mhm.
Okres letni to działki, to jakieś wycieczki, wyjazdy, sanatoria, wczasy, więc tej grupy wtedy wiekowej raczej jest ciężko zintegrować i zaktywizować, ale właśnie te trzy pory roku są dość takie yy, atrakcyjne.
Mhm. A gdyby jakiś senior chciał przystąpić do jakiegoś programu, chociażby no, sportowo się udzielać, pobić jakiś rekord może nowy, gdzie może się zgłaszać?
To znaczy, jeżeli chodzi o zakresu sportu, to ja jestem osobą, która koordynuje ten, ten program Aktywny Senior.
Mhm. Czyli Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, tak?
Wystarczy, tak, czyli wystarczy zadzwonić do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji i poprosić o kontakt ze mną i wtedy ja już tam wszystkie udzielam informacje, gdzie się należy udać, jakich formalności dokonać.
Mhm. Ośrodka. Mhm. Mhm. Jak to dobrze, że mamy takich twórczych ludzi w Polsce, bo co gdzie powstanie, to Częstochowa wchodzi na linki i ściąga. Aha, Wrocław to zorganizował, to my też. Kraków to, to my też. Nie ma Pani takiego wrażenia, że Częstochowa ściąga przeróżne programy z Wrocławia?
Nie. Nie, panie redaktorze, też się z tym nie zgadzam, ponieważ y, rzeczywiście miasto Wrocław było pierwszym miastem, które powołało Radę Seniorów. Y, Rada trwa około już sześciu lat i y, to miasto, przedstawiciele Rady Seniorów wystąpiło w tamtym roku do nas y, z prośbą o spotkanie.
Mhm.
I w ramach tej współpracy właśnie w tamtym roku powstał ten Częstochowski Program Wsparcia Seniorów, gdzie czerpaliśmy troszeczkę wiedzy i uczyliśmy się też od tamtej działające już rady od przedstawicieli tych osób.
Kawa dla seniora z Krakowa ściągnięta, tańce też z Krakowa.
To znaczy nie mogę powiedzieć, nie zgadzam się tutaj, że też wszystko z Krakowa, ponieważ celem...
Mhm. Ale to dobrze, jak ściągamy. To znaczy jest taka potrzeba i, i, i coś, co się sprawdziło w innym mieście, u nas też się sprawdzi.
Proszę wejść... Tak, to znaczy tak, teraz siedemnastego października była zwołana, pierwszy, było zwołane pierwsze ogólnopolskie spotkanie Rad Seniorów we Wrocławiu, na które byłam zaproszona.
We Wrocławiu. Mhm. I była pani? I dużo seniorów było, czy raczej w młodym wieku, takich jak pani?
Byłam, oczy... to znaczy <laughs> przeważnie starsi ludzie to byli, ale niekoniecznie seniorzy.
Aha, starszy. Mhm. No seniorzy, jeżeli powyżej pięćdziesiątego roku życia, to senior.
No ale byli też przed pięćdziesiątym rokiem.
Aha, rozumiem. Czyli nie czuła się pani najmłodszą.
<laughs> Nie, nie.
Rozumiem. Tak, i co tam zapadły? Jakie zapadły decyzje?
I przede wszystkim spotkanie to miało na celu ustalenie jakby dalszych działań i priorytetów, które powinniśmy podjąć w ramach wszystkich istniejących rad, bo proszę zwrócić uwagę, że w każdym mieście już działają rady seniorów.
U nas też jest Rada Seniorów?
Znaczy to są rady lub koalicje.
Dobrze, a u nas są koalicje.
Koalicja. U nas jest tak, tak od czternastego października została zawiązana.
I już jest ta koalicja, ona działa? To dopiero, dopiero to zaczyna raczkować, że tak powiem. Seniorzy dopiero zaczynają raczkować.
Nie raczkować, bo ten częstochowski program wsparcia seniorów już, już jest realizowany rok.
No dobrze, wsparcia tak, ale mówię o tej Radzie Seniorów. Czym ona konkretnie ma się zajmować? Ma nadzorować, ma podpowiadać, ma być ciałem doradczym dla MOPS-u i MOSiR-u?
Czyli ma być ciałem, tak, ma być ciałem doradczym, opiniotwórczym, inicjatywnym i wspierającym.
Mhm.
Przede wszystkim naszym celem jest określanie priorytetów, potrzeb i problemów osób wieku starszego.
Rozumiem. Pani zdaniem prezydent, który ma swoich doradców, pełnomocników, chociażby do osób niepełnosprawnych, do spraw osób nie niepełnosprawnych, tylko z niepełnosprawnością, powinien mieć takiego pełnomocnika do spraw seniorów, no bo prezydent jest w kwiecie wieku, ma prawo nie wiedzieć, jakie potrzeby ma ten senior, no bo skąd ma wiedzieć?
To dlatego powstała też i została zawiązana ta koalicja na rzecz osób starszych, ponieważ w porozumieniu z przedstawicielami różnych organizacji, związków, klubów, kół działających na rzecz seniora właśnie powstała ta koalicja i jesteśmy otwarci na współpracę, na współpracę z panem prezydentem i też będziemy pomagać, wspierać.
A pani uważa, że jest potrzebna taka osoba jak pełnomocnik do spraw seniorów po to, żeby prezydenta naciskać, żeby wyciągać jakieś tam pieniądze troszeczkę na formy integracyjne dla tych osób starszych?
To znaczy, wydaje mi się, że jeżeli już ta koalicja jest zawiązana, to <laughs> tak.
To nie straszmy prezydenta, tak? Rozumiem. Dobrze. Yy, proszę powiedzieć, czy yy, przydałaby się taka jedna wspólna, integracyjna, nie wiem, czy impreza, czy spotkanie, żeby się przekonać, ilu tak naprawdę macie tych seniorów aktywnych? Bo pani mówi, że się nie zgadza ze mną, że seniora ciężko wyciągnąć i tak dalej. Ja mówię pięćdziesiąt tysięcy seniorów, pani to potwierdza. Czy odwrotnie, pani powiedziała pięćdziesiąt tysięcy, ja potwierdzam. A tak naprawdę ile wychodzi do różnego rodzaju akcji?
Trudno.
Tysiąc osób wychodzi? Chyba nie.
Myślę, że tak.
Tak? Czyli może...
Myślę, że tak. Chyba więcej.
Mhm.
Chyba nawet więcej, dlatego że yy, są koła.
Nawet więcej, tak? Reszta obłożnie chorzy, nie mogą wyjść z domu, czy po prostu nie wiedzą o Państwa działalności?
No troszeczkę jest problem z przepływem informacji i dlatego też ta koalicja została zawiązana też i po to, że przedstawiciele różnych organizacji, czyli prezesi, przewodniczący, będą mieć bezpośrednią informację tutaj z działającej tej koalicji i będą też na swoim szczeblu gdzieś tam przekazywać swoim członkom danych organizacji.
Mhm. Jakby pan prezydent Matyjaszczyk poprosił panią, żeby pani została pełnomocnikiem do spraw seniorów, zgodziłaby się pani?
Nie było jeszcze takich rozmów. Pan prezydent, na...
Ja nie mówię, czy było, czy nie. Ja się pytam, czy zgodziłaby się pani?
to znaczy będziemy rozmawiać na ten temat, na pewno wybie...
Czyli są już jakieś przemyślenia?
To znaczy nie, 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 <laughs> proszę tu żadnych insynuacji w tym kierunku.
Ja nie, ja tylko się pytam.
Myśmy podjęli decyzję, że będziemy, wyrazimy, że będziemy chcieli spotkać się z panem prezydentem i zapoznać z naszą działalnością pana prezydenta.
Mhm. I powiedzieć, ile to pieniędzy potrzeba na to. No bo trzeba pieniądze na to. Żeby wyciągnąć seniora z domu, trzeba mu przedstawić atrakcyjny program. Atrakcyjny program pociąga za sobą pieniądze, jest to normalne. Nie jest to żaden zarzut.
Tak, tak, tylko nie wszystko, nie wszystkie działalności i działania skierowane na rzecz osób starszych muszą zaraz pochłaniać dużą kwotę pieniędzy, dlatego że proszę zauważyć, że osoby starsze też mogą mieć programy, za które mają jakąś, na które mają jakąś zniżkę, prawda? Wiedzę taką posiadam od seniorów, ponieważ jak robiłam program, wdrażałam program Aktywny Senior, to wręcz osoby starsze mówiły mi tak, ale chociaż, chociaż złotówkę, ale to mnie motywuje do tego, że jak zapłacę tą złotówkę, to ja wyjdę z domu. Jak nie zapłacę, a no to dzisiaj nie pójdę, czy jutro, tak? Za tydzień pójdę, ale jak zapłacę, no to mam tą motywację.
Jak uda mi się Panią za rok zaprosić, to będzie więcej seniorów aktywnych.
Na pewno tak.
Bardzo dziękuję. Pani Anna Gabarska, Koalicja na Rzecz Osób Starszych, była gościem w sieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.